Przygotowanie do matury z wydawnictwem Pazdro, poziom podstawowy, zadanie 15, zadanie otwarte. Rozwiąż nierówność. No i to najprawdopodobniej, patrząc na nawiasy, będzie nierówność kwadratowa, czyli trzeba będzie uporządkować, wyznaczyć pierwiastki i naszkicować wykres, z wykresu odczytać rozwiązanie. W nawiasach, jak dobrze popatrzeć, mamy wzór skróconego mnożenia, ale ja tutaj pomnożę nawias przez nawias. Większe lub równe od 1 minus 2x kwadrat odjąć 6x i przenosząc wszystko na jedną stronę, minus 2x kwadrat, tutaj 6x się redukuje, dodać 6x i jedynkę na prawo plus 8 większe równe 0, podzielę to przez minus 2, x kwadrat odjąć 3x odjąć 4 i zmiana znaku mniejsze równe 0. Delta b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 9 dodać 16, 25, pierwiastek z delty jest 5, czyli pierwszy x minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli to jest 4, drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 1. Minus 1, 4. Z tej ostatniej wersji liczyłem deltę, czyli oznacza to, że a jest dodatnie. Jeżeli ktoś liczyłby z tej wersji tutaj parabolę, no to wtedy ramiona będą skierowane w dół, pierwiastki będą inne, ale też, znaczy pierwiastki będą te same oczywiście, ale inne będą, inaczej będzie parabola odwrócona i z innej strony wartości byśmy odczytywali. Ja liczę z tego tutaj, czyli ramiona paraboli są skierowane w górę i mają być wartości mniejsze lub równe od zera, czyli pod osią, łącznie z punktami, które są na osi, czyli x należy do przedziału od minus 1 do 4.